Ciekawe, który będziemy mieć dzień, bo ja mam lepszy.
Cicho.
Nie.
Musi. Ty wiesz, to się nagrywa.
Matka zaraz nazwie kolega.
Proszę, bez żadnych ataków. Tuczki mielone dwa.
Ojeju. Ej, co to?
Coś pisał? Napisali coś? A ty się też przywitasz może?
Przecież się przywitałam.
Szukaj.
Weź tą poduszkę.
Mój kanał jest family friendly. I bez przekleństw. Bez przeklonów żadnych tu. Jak ktoś przeklina, od razu kończymy nagrywanie, będzie trzeba nagrywać znowu od nowa. A przywitasz się z widzami może?
Przecież się przywitałam.
A ty masz przywitać się na czacie.
Przecież się przywitała. O, widzę. Od razu już widzę.
Idę z tobą.
Chodź.
Gramy w 99 nocy w lesie z moim chłopakiem. Gdzie ty jesteś, bo cię nie mogę znaleźć? Ej, bo nie mogę cię znaleźć. Marysia. Uciekaj, bo ty zginiesz. Pusta szklanka. Czy on zaczyna śpiewać teraz wojanka?
Słyszałeś to?
Czy ona śpiewa o wojankach? Nie wierzę. Nie pytajcie. Ten kanał jest family friendly. Powtarzam to po raz tysięczny. Dalej, dalej, <laughs> potem dalej, drugi raz na pi. Dziecko. Dziecko. Kto idzie?
Jeleń. Ale już tam są wilki.
To chodź, pójdziemy.
Poczekaj.
Sis. Idziesz. To chodź, zaprowadzaj. Prowadź.
Chodźcie.
To w trzech.
Tylko trzeba uważać, bo tam są wilki. I straciłam HP. Noc jest. Tak tu.
Świetnie.
Siekiera?
Siekiera, motyka, kilo.
Nie ten!
Do kopalni lecę w tą.
O.
Tupnięty jeden.
Skóra wilka.
Na nich! Dedłam, dedłam, dedłam.
Oj. Tak się... A on cię wziął?
No.
Handlarz. Dziecko wzięłam. Ja oddam dziecko. O, moje dziecko. Ja oddam dziecko.
Szukać bandaży lepiej, ludziska.
Mam dziecko. Pierwsze dziecko moje.
Tam byłam. Zaciupaliśmy i mamy dziecko pierwsze.
To ja już tam zginęłam.
Przez wilka. Handlas wyszedł. O. Dziecko. Ui! Cześć, dziecko.
Dawaj ten łeb. Gdzie jeszcze miałeś? No, tutaj to może rozjebane fest. Po chuj to drapiesz? Jeszcze gdzieś miałeś? Gdzie?
Chyba się zagoiło.
Kurwa, po chuj to drapiesz, debilko?
Idziemy do kosza.
Idzie się uwalić, stary? Ojej.
Ja zjadłam wszystko zjedzę. O, i mam tę skórę wilka. Dobra, sikiera. Ja dziecko pierwsze uratowałem. I co, Bartek zaraz też zginie?
Nie, Bartek walczy z kultystą.
Ja idę siku. No, uratowałem pierwsze dziecko. A i co? Kto nie żyje?
Dedliśmy we dwóch.
O ja PDB.